Tak jak wspomniałem, na tej budowie mamy też kilka fajnych konstrukcji. Między innymi po mojej prawej cztero i pół metrowy H S, również podwaliny od dołu, po bokach, od góry. Tutaj stoją te dwa H S-y, tutaj H S, na korytarzu okno sześćset kilogramów, również fix. I jeszcze podejdziemy, Wam pokażę kilka konstrukcji. I tutaj jeszcze z fajniejszych konstrukcji jest to okno narożne, fix łączony z oknem otwieranym w tym miejscu. Tutaj również będą podwaliny po bokach, od góry, od dołu, więc te najzimniejsze, e, miejsca będziemy mieli porządnie zaizolowane. E, jest to bardzo fajna alternatywa właśnie dla montażu, e, tego nieprawidłowego, gdzie wiele firm wykleja wnęki, te glefy nasze styrodurem. Zapraszam do oglądania, już niedługo więcej.